E, to już drugi odcinek haxball i my.
Witamy was.
E, wiem, że w pierwszym odcinku on zrobił źle, bo napisał przez C H.
Haxballa.
I niestety już będzie tak napisane. Patrz, patrz.
O, jest.
No to zmień wtedy tamtą nazwę.
Mogę to jeszcze zmienić.
A ja nie.
Na samo H. Na samo H, nie?
Spoko, zmienię.
Kur, i będzie gol dla ciebie. Haha, nie strzelisz. Kurde, ty strzeliłeś. Zabrałeś mu gola! Teraz ja ci strzelę.
Lepiej na...
Nie, bo haxball i my jest lepsze.
A, ła, łajaj.
Doktor. No ale to dopiero kiedy?
Potem może będzie jeszcze trzeci odcinek.
E, za kilka dni.
No. Bo ja mam już dużo e, filmów na moim koncie.
No dobra, nie aż tak dużo, J J Joker ma sto ileś. No ale Z S G i T P dużo ludzi ma po sto ileś tych.
No, niestety tak.
A nie, sorry, J J Joker ma pięćset ileś filmów. Tak.
J J Jockey pięćset ileś? Mm! Wow! Je, poczekaj.
Nie, nie, wbił i wyszedł.
Nie, wyszedł.
E, widzisz, jakie my mamy zagrania?
Aha.
Ja nie mogę i dwa dwa. Jeszcze nie strzelił gola. Ha, ha, ha. On strzelił. O fuck. Nie, nie. Ja mówię o fuck, wiesz.
Ktoś wbił? Nie.
Kurde, byłby gol, gdyby nie Simons. O, ale rozegranie piękne.
No, polecamy tą stronkę naszą.
Jeszcze e, przywita się moja siostra.
Polecamy tą stronę.
Cześć, też polecam tą stronę, bo jest tak zarobista, też to gram, więc...
Ojej, Weronika, ciszej tam.
Ale dobra, niech gada, bo wtedy to nam będzie dokuczać, że my, wiesz, nie będziemy mogli wrzucić tego filmiku.
Jak będzie nam przeszkadzało, to i tak tego nie wrzucę.
Czemu?
Jak będzie ciągle tak nam przeszkadzało w mówieniu.
No, nie przeszkadza. Dobra, może być, ale ten filmik ma być nie za długi, takie czternaście minut jakieś.
O...
Ej, ale mi się chyba ten mm, żadnie zaś.
Czemu? Ale kręcisz, kręcisz jakoś.
Bo mi nie wiem, co się dzieje z tym. Z Camtasią.
Ej, weź mi, a czym ty nagrywasz? Weź mi wyślij link, tę linka do stronki później.
E, Camtasią.
Ależ tym brameczkę strzelił.
Albo po prostu mu to wyślij. Przez Skype'a.
Nie, bo mu to nie, bo będzie link wtedy wysłany.
Patrz, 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 będzie zagranie, albo nie.
E, właśnie, Madzia, e, Paulina nam próbowała zrobić tego frapsa, ale się nie dało, no.
I to jest płatne, wiem.
Trzeba zbierać.
Nie, dawaj jeszcze, dopiero jakieś trzy minuty, pięć
Ej, chyba że skończymy, co?
A idę się mamy zaczynam trzy wykupić.
minut. No ale jeszcze nagrywamy, nie?
trzy minuty trzydzieści.
Jeszcze...
Czekaj, ja zmienię mapę.
No. Big Easy. Dobra, może być.
Wika S. Czek. Mocno.
Kur. Aj, aj, aj. Ku. No co ty, mama już zapłaciła. Na Minecrafta by było lepiej się złożyć, Weronika.
Mama nam kupi frapsa.
I on wykupi.
Tak, tylko że...
Ale Fraps ścina mocno. On mi wyśle program za darmo i będzie lepiej. Bo Fraps jest taki zrąbany.
Nagrywacie dalej?
No, niestety tak.
Tak.
No. Ej, jakbyś... Jak ja bym nagrał ten frapsem, nie? To tylko końcówkę by było widać. Do sześciu minut nagrywamy, nie?
Nie, po co do sześciu?
Do, póki mi się nie zatnie, o!
Do dziesięciu dawaj.
Jeśli mi się zatnie, to do ilu mi się zatnie?
Nie, do dziesięciu kręcimy.
To słuchajcie, to się może filmik przerwać.
Właśnie i wtedy będzie głupie zakończenie.
Hmm.
Otóż zrobisz part pierwszy i part drugi.
No i...
Ja nie jestem chamem, że zabieram komuś bramki, jakbyś wiedział.
Czy ty jesteś głupi?
Kto? Ja nie jestem chamski. O, patrz, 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 patrz. Patrz, będzie gol. O, lag! Ulala, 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 ulala.
Zapraszam też na moją stronkę odcinków Minecraft.
Dobra, nie.
trzydziestosekundowych.
Dobra, ale nie wchodzi.
Oczywiście jeszcze mam serię Minecraft mechanizmy.
Tylko że ja też mam moje własne konto i dlatego chcę mieć to, bo tą kamerą się sraczka nagrywa, a nie. Bo wiecie, znacie mnie.
Właśnie musimy sobie nową kamerkę kupić.
Kuba Craft. I to jest gówno.
A zapraszam, dzwońcie na zero siedem.
O, ile tam się... Cicho. Ty dzwoń sobie na zero siedemset.
To jest numer firmowy, masz coś do niego?
Może podamy ten e, Jakub, może podamy ten e, numer nazwę Skype'a, nie?
No. Ej, weź graj, a nie tak ciotnie.
Ej. No, wtedy mówię, że jesteśmy słabi w haxballa.
Ale ja jestem mocny już taki, ale... E, właśnie, ty masz trochę zrąbaną kamerkę. Patrz.
Chcesz odma.
Nie, nie. No, ale za chwilę, po tym meczu, nie?
Chcesz adma.
Bo, ej, po meczu, nie? E, jak ten mecz się skończy, to robimy taki koniec odcinka.
Spoko. No.
Jaki?
Nie mam fajny pomysł na koniec.
Wbijamy samobuje.
Zobaczysz. Nie.
Pa, jak cię wziąłem trikiem.
Ja samobuję, weź. Nie, coś z Kamtaszti, wiesz?
Patrz, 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 wejdzie o bramki.
Będzie.
Pa, samobuja trzepnąć. Dobra, dawaj Adma, dawaj Adma.
A, i wygięliście. Okej. Czekaj.
Daj Adma. No, z tobą będę.
Chcesz być ze mną?
Ale e, na Kalisa weźmy, nie?
Czekaj. Okej, close.
Nie, bo Kalis taki dobry, bo Hugę wie.
Hugę, hugę.
Klasik, no.
Kolasik.
Ua, Wiktor mi. Cześć, zostaw piłkę. No!
Nie.
Zostaw! Jasne, admin ma lagi, jasne.
No bo ja mam laga.
A ty masz zero.
Ty masz osiemdziesiąt osiem i co? No wcale.
Takie rozegranie z tych. No, ja nie mogę, nie wpychaj się tak na piłkę. No, a która jest minuta?
Do dziesięciu nagrywamy?
A nie, dobra, do końca tego meczu.
E, osiem.
Kur...
No to czyli trzy gole.
Skąd wiesz, że trzy gole mogą być pięć? Na przykład jeszcze dwa oni. Kur... Jo.
Cześć, można?
Nie wyszedł do...
A, wyszedł.
No!
A nie, mleko jest.
Nie podaj...
Mleko! Uwielbiam.
Ja lubię, ja wolę cytrynę.
Uwielbiam mleko, a ty? Mmm, jeszcze jeden gol i koniec.
Albo do dziesięciu, nie wiem. Tak, żeby było do dziesięciu tego.
No to jeszcze minuta. Ej, dawaj, żeby minutę było skończona.
Chyba teraz koniec.
Jeszcze minutę i koniec.
Ale dobra, teraz patrz. Teraz mamy atrakcję, każdego banujemy.
Dobra. Kick. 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 Kick.
Kick.
Kick.
A teraz...
Dobra, dziękujemy, subskrybujcie, komentujcie i łapki do góry.
Co za debil.